Dzień dobry Państwu, witam serdecznie na Amidex T V. Dzisiaj przedstawię Państwu sposób podłączenia do instalacji elektrycznej oraz ustawienia zaprogramowania silnika Yooda czterdzieści pięć S i trzydzieści pięć S. Przedstawię najpierw, w jaki sposób podłączyć je do instalacji elektrycznej. Mam tutaj przewód, który będzie symulował nam instalację elektryczną, a tutaj jest przewód, który wychodzi bezpośrednio z silnika. Jak widzimy, ma on cztery żyły. Żółto-zielona żyła odpowiada za bezpieczeństwo, to przewód bezpieczeństwa. Niebieski przewód to jest przewód neutralny, natomiast przewody brązowy i czarny odpowiadają za zasilanie silnika. Jeden w stronę rozwijania, drugi w stronę zwijania. Żeby podłączyć ten silnik, będziemy potrzebowali przełącznika klawiszowego. Mam tutaj przełącznik klawiszowy firmy Yooda. No i podłączenie do instalacji elektrycznej. Rozpoczniemy od przyłączenia bezpośrednio do instalacji przewodu żółtego i niebiesko-zielonego. Łączymy je z tymi samymi przewodami w instalacji elektrycznej. Jeden jako neutralny, a drugi jako przewód bezpieczeństwa. Następnie przez przełącznik klawiszowy podłączymy zasilanie. Tutaj jest wejście z instalacji elektrycznej do przełącznika, pojedyncze. I tu podłączamy zasilanie z instalacji, a z drugiej strony podłączamy przewody czarny i brązowy do dwóch przycisków. Pamiętajmy, że przyłączenie do sieci elektrycznej powinna przeprowadzać osoba, która ma do tego odpowiednie uprawnienia. Tak to powinno wyglądać. Przewód brązowy, który zasila nam e, nasz przełącznik. Z drugiej strony wychodzą przewody czarny i brązowy, jeden w kierunku góra, drugi w kierunku dół, oraz przewody żółto-zielony i niebieski podłączone bezpośrednio pod instalację elektryczną. Teraz założymy przyciski i sprawdzimy, czy silnik działa i czy się obraca w odpowiednią stronę. Włączam zasilanie. Teraz przełączam w górę. Jak widzimy, niestety przewody są zamienione miejscami, czyli przycisk, który powinien kierować roletę w górę, kieruje ją w dół. Wyłączam jeszcze raz zasilanie i zamieniam miejscami przewód czarny i brązowy. Jak widać, teraz przewody zamienione są miejscami i zobaczymy, czy teraz wszystko działa tak, jak powinno działać. Włączam zasilanie. Kierunek w dół, kierunek do góry. Wszystko jest w porządku, możemy zabrać się za programowanie. Jak widać, silnik został już zainstalowany w rolecie zewnętrznej. Jeżeli potrzebujecie Państwo pomocy przy instalacji, zapraszam do opisu, gdzie znajduje się link do filmu, w którym pokazuję, jak to zrobić. Teraz rozpoczniemy programowanie silnika od przełączenia go w stan rozwijania.
Przełączamy i czekamy, aż silnik zatrzyma się samodzielnie. Przy silniku mamy dwa otwory. Wyżej ze strzałką do góry i niżej ze strzałką w dół. Obok tych otworów są symbole. Tutaj jest, mamy minus, a na dole przy strzałce mamy plus. Otwór górny odpowiada za pozycję dolną. Pokazuje kierunek obrotu silnika, pokazuje obok strzałka. Jeżeli będę go kręcił w stronę plus, czyli w przeciwną niż pokazuje strzałka, silnik będzie się rozwijał dalej. I będę teraz to czynił, żeby silnik się rozwinął do pozycji, w której będzie łatwo założyć wieszaki. Kręcę w stronę plus. Jak widzimy, teraz będzie wieszaki założyć łatwiej. Wieszaki mamy już założone. Przełączamy teraz silnik w pozycję zwijania. I jednocześnie dolnym otworem kręcimy w stronę minus. Kręcenie w stronę minus dolnym otworem zapobiega nam zwinięciu zbyt daleko pancerza. Kiedy silnik się już nam zatrzyma, kręcimy dolnym otworem w kierunku plus, aby ustawić pozycję zwijania w odpowiednim dla nas miejscu. Dobrze, mamy to już ustawione. Rozwijamy teraz pancerz w dół. Roleta zatrzyma nam się w pozycji, w której ustawiliśmy ją do zawieszenia wieszaków. Wyregulujemy teraz tą pozycję tak, żeby wieszaki dotykały, opierały się o ścianę rolety, dzięki temu, żeby nam dociskały pancerz, żeby on się dobrze złożył. Czyli jeszcze raz, otwór górny, kręcimy w stronę plus, aby zwiększyć tą pozycję. Gotowe. Silnik został zaprogramowany. Jak widzicie Państwo, proces podłączenia i instalacji silnika oraz jego programowanie nie są specjalnie trudne. Wystarczy kilka chwil, żeby taki silnik zaczął pracować za nas. Mam nadzieję, że wszystko było jasne. W naszych filmach możecie Państwo zobaczyć także opisy instalacji i programowania innych popularnych w Polsce silników, na które oczywiście serdecznie zapraszam. Do zobaczenia, Amidex T V.